Nowa ukraińska rakieta manewrująca Flaming. Opis i użycie. Może zacznijmy od tego, że kilkanaście dni temu pojawiły się informacje dosyć zaskakujące o właśnie Flamingu, czyli o tej nowej rakiecie manewrującej, której produkcja już miała się rozpocząć i pojawiło się wiele materiałów troszkę sprzecznych z takim podejściem, że zanim coś użyjemy na masową skalę, zanim zaskoczymy przeciwnika, to można powiedzieć, nic o tym nie mówimy. Najprawdopodobniej powodem, dlaczego doszło do pokazania tych flamingów, do pokazania dzisiejszego bohatera, było to, że no, niestety państwo, z którego pochodzi, jeśli chodzi o ich rakiety balistyczne, utraciło możliwość ich produkowania, przynajmniej w najbliższym czasie, czyli to, czym mogli się pochwalić i dodatkowo mogło być to takie działanie, że ten sektor prywatny, który opracował Flaminga, chciał pokazać, że jednak ma coś do zaoferowania i może ten czynnik państwowy na razie tego nie chce, no ale teraz nie do końca będzie mógł się wycofać z próby, z zakupów, nie próby. Jak to się ma do produkcji, do wykrycia miejsca, gdzie są one produkowane? No, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, czy historia się powtórzy. I tak tutaj inni komentujący też o tym mówili i jeśli obejrzeliście dużo materiałów na ten temat, to raczej nie spodziewajcie się rzeczy zaskakujących. Ale okej. Czym jest Flaming? Flaming oczywiście jest rakietą dużą. Jest to pocisk manewrujący o zasięgu 3000 km, napędzany przez silniki AL-25 produkowane przez Moto Sicz od kilkudziesięciu lat. I tak, nasz PZL M15, czyli nasz samolot, który jest jedynym odrzutowym samolotem rolniczym, który był produkowany w latach 70. i na początku lat 80. i o nim porozmawiamy na moim drugim kanale, gdzie mówię o samochodach, motocyklach, ale też samolotach i statkach. W nim też zastosowano ten silnik, ten odrzutowy silnik. I tak, oczywiście on był też stosowany, jest stosowany na czechosłowackich samolotach szkolno-treningowych Albatros, ale dla nas najważniejszą informacją, że jedna z wersji tego silnika, ponieważ tych wersji było dużo, to coś, co było montowane na naszym wyjątkowym samolocie, który jednak już od początku założenia, jakie przyświecały jego konstrukcji, były no, nie takie jak trzeba. Ale okej, inny kanał, inny materiał. I ten silnik ma oczywiście pozwolić rozpędzić się tej rakiecie, tak ją będziemy nazywali, do maksymalnej prędkości około 950 km na godzinę. Czyli tutaj mamy Coś, co lata z tą prędkością poddźwiękową. To nie jest prędkość naddźwiękowa, to jest prędkość poddźwiękowa. Prędkość przelotowa ma wynosić około 900 km na godzinę, 850-920 km na godzinę. Jak sama nazwa wskazuje, te środki manewrujące mogą w czasie lotu wykonywać manewry, najczęściej po zaplanowanej, wcześniej zaplanowanej trasie i to nie wygląda tak, że on może dostosowywać swoją trasę do zmieniających się warunków, nie może być sterowany w sposób bezpośredni. Najczęściej tutaj o tym trzeba pamiętać. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o Flaminga, to jest to dosyć prosta konstrukcja, wykorzystująca to, co mieli pod ręką. Jeśli chodzi o płatowiec, jeśli chodzi o głowicę i jeśli chodzi o silniki. No, mieli to pod ręką. My oczywiście też jesteśmy w stanie takie coś opracować, tylko trzeba mieć chęć. Więc prędkość około 900 km, rakieta manewrująca o zasięgu 3000 km, maksymalnym zasięgu 3000 km, czyli już duże zdolności, jeśli chodzi o uderzanie, możliwość uderzania w głąb terytorium przeciwnika. I tak tutaj na ten maksymalny dystans leci ona ponad 3 godziny. Ale tego typu środki właśnie mają takie prędkości, mają właśnie zasięg, no zasięg jest różny, od kilkuset do kilku tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o głowicę, to dużo mówi się o tym, że ona ma ważyć nawet tonę. 1000, nawet 1150 kg, czyli dużo. O wiele bardziej prawdopodobne jest, że przy tym maksymalnym zasięgu raczej mowa o 500-600 kg. Nadal dużo, ale tutaj ta różnica już zaczyna być spora. Pamiętajcie jednak, że nawet pół tony, 600 kg potrafi zrobić robotę. Czy ta tona, nawet ponad tona, jest szansa na taką wartość? Nie wiemy. Może o tym przekonamy się w przyszłości. Pamiętajcie, że wszystkie takie informacje głośno wieszczone, głośno reklamowane, 3000, jednotonowa głowica, nie zawsze mogą się sprawdzać. Pamiętajcie, że po przeciwnej stronie jest państwo, które chce reklamować niektóre ze swoich środków, rakiet jako hipersoniki, które przed uderzeniem muszą zmniejszać swoją prędkość w drastyczny sposób i mogą być przechwycone przez systemy obrony przeciwlotniczej, które nie są w stanie zwalczać hipersoników. Więc taki hipersonik, który nie do końca jest hipersonikiem. Ok. Ale nawet 500 kg to duża głowica. Jeśli chodzi o celność, to w przypadku rażenia celów w okolicach 3000 km mowa tutaj o tym cepie około 14 metrów. Może się to wydawać dosyć sporo, jeśli chodzi o odsunięcie od tego celu, w który chcemy trafić, ale tutaj mówimy o dosyć dużej głowicy.
Nie jest to 1, 2, 3 metry, jakie potrafią osiągać konstrukcje zachodnie, ale nadal jest to coś no, dosyć celnego, dosyć. Pamiętajcie, że w latach 60., 70., 80. były niektóre środki, które miały tą możliwość błędu na poziomie 100, 200, nawet 300 metrów. Tylko że one przenosiły zupełnie inne głowice i tam nie było mowy o jednej tonie, jeśli chodzi o moc tej głowicy, tylko na przykład 300 tysiącach ton. Wiemy, o jakie głowice chodzi, a nawet więcej. Co jeszcze? Powiedziałem o zasięgu, o głowicy. Jeśli chodzi o wielkość, jest ona duża. Ona waży 6 ton. Długość 12-14 metrów. Rozpiętość 6 metrów. I chociaż dużo się mówi o tym, że jest zbudowana z materiałów, które mają obniżyć wykrywalność, to jednak nie jest to aż tak proste do zamaskowania i ze względu na wielkość, i ze względu na kształt. To nie jest środek, który będzie stealth. Tutaj sam kształt może być gigantyczną przeszkodą. Ale jeszcze raz, pamiętajcie, że to jest coś zbudowane w sposób dosyć szybki przez sektor prywatny, który nie zdołał zainteresować tego państwowego ich odbiorcy. No, jakoś musiał zainteresować i chyba teraz nie będą mieli wyjścia, jeśli oczywiście będą w stanie je produkować. Ponieważ produkcja początkowo ma wynosić, czy też obecnie wynosi jedną sztukę na dzień, a ma wzrosnąć nawet do 5, ponad 5 dziennie. Czyli no sporo, co tu dużo mówić, tutaj mówimy o dosyć dużej ilości, jeśli chodzi o produkcję. Cena 300-400 tysięcy dolarów. Myślę, że troszkę niedoszacowana, delikatnie to ujmując, nawet z tymi rozwiązaniami, jakie no, są tam zastosowane, ta cena się wydaje zbyt niska. Chyba że jednak udało się zastosować rozwiązania, które tą cenę potrafią obniżyć do tak niskiego poziomu, ale wątpię. Jeśli by oceniać tego typu środek, to należałoby go ocenić jako coś skutecznego. Jeśli ta produkcja będzie mogła być prowadzona w sposób masowy, jeśli te parametry zostaną dotrzymane, to jednak sto kilkadziesiąt, według niektórych jeszcze więcej rakiet tego typu miesięcznie to dosyć dużo, zwłaszcza że mogą razić cele w odległości no ponad, nie, około 3000 km. I ten materiał powstał, żeby nie mówić o tym flamingu. Flamingu, ponieważ podobnież został przez przypadek pomalowany na różowo, no i wyszło, że to flaming. Nie, tu chodzi o to, że my też jesteśmy w stanie Po drugie, stać nas oraz mamy powody, żeby posiadać tego typu środki, rakiety manewrujące. Oczywiście nowocześniejsze, już z większymi możliwościami, może z większymi głowicami, chociaż niekoniecznie. 1000-1100 kg myślę, że w wielu zadaniach by to wystarczyło. Z czasem można by coś większego opracować i myślę, że dla nas też taka ścieżka powinna być priorytetem, żeby opracować, stworzyć rakiety tego typu o zasięgu 2, 3, 4 tysięcy kilometrów. W sposób samodzielny, żebyśmy mogli samodzielnie je programować, przepraszam, gardło wysiadło, wyznaczać cel i produkować je w dosyć dużej ilości, ponieważ tutaj chodzi o to, żebyśmy mogli na przykład posiadać je w liczbie 2-3 tysięcy sztuk. I oczywiście przechowywać je w wielu miejscach, w odpowiednich warunkach, tak żeby nie dało się ich wszystkich porazić, tak żeby mogły być składowane w miejscach, gdzie przetrwają tą pierwszą fazę, gdzie tego typu cele są celami priorytetowymi. Pamiętajcie, że nawet gdyby to kosztowało $1 000 000, to byłaby cena bardzo dobra. Nawet 2 miliony dolarów byłaby to cena bardzo dobra. I tutaj mówimy oczywiście o 20 miliardach złotych, gdyby pomnożyć tą cenę przez ilość, którą byśmy potrzebowali. To jednak mamy nadal bardzo dobre narzędzie do zwalczania wielu celów w odległości dużej od nas. Celów, które jednak potrafią być bardzo ważne i mamy samodzielną możliwość tego zrobienia, co też jest bardzo ważne. Czy taka decyzja zostanie podjęta? Myślę, że nie. U nas jest taka niechęć do tego typu rozwiązań. A myślę, że to by był czynnik bardzo odstraszający, nawet z zwykłymi, konwencjonalnymi głowicami, niekoniecznie z głowicami A. I tu ktoś w domyśle może powiedzieć, no chcesz przyszykować się, że może kiedyś takie będziemy mieli. Czemu nie? Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak myślicie? Czy to wypali im? Czy będą w stanie to produkować? Czy będą w stanie to kierować w stronę swoich przeciwników? I czy to była właśnie taka akcja troszkę PR-owa, żeby przykryć te problemy z innymi środkami i troszkę taka akcja producenta, że no teraz już wszyscy wiedzą, że mamy taki środek, no to musicie go kupować i używać. Zapraszam do dyskusji. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do wsparcia Patronite. Zapraszam do wsparcia, na przykład poprzez możliwość postawienia symbolicznej kawy, za co bardzo dziękuję, czy też komentarz z super podziękowaniem. Poleć, oceń, skomentuj. To bardzo pozytywnie wpływa na ten kanał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.